Witajcie w następnej Ale Degustacji. Tym razem browar Stu Mostów i American IPA, 6,8% <clears throat> alkoholu. Zawiera słód jęczmienny. Piwo jasne, niepasteryzowane, niefiltrowane. Mętność i osad są naturalnymi cechami produktu. Butelka bezzwrotna. <clears throat> I intensywnie chmielone piwo o wyrazistym aromacie cytrusów i tropikalnych owoców, goryczkowe. Okay. I to wiemy. <clears throat> Nawet zajrzałem na stronę browaru Stu Mostów i się zdziwiłem <laughs> ze względu na krótki opis. Zwykle jest to pełna strona, dużo się dzieje, wszystko opisane, wszystkie chmiele wypisane, a tu nie ma. No cóż, ale mamy to piwo. Kupione we Wrocławiu ze świeżą datą, także... A, jeszcze kapselek z mostem. No i przejdźmy do piwa. Tutaj piana zdążyła opaść, może zrobimy troszkę więcej piany. No, dużo się nie chce zrobić. Także nieduża, na może 5 mm, może mniej. Piwo jest prawie że klarowne, lekko opalizujące, bardzo takie słomkowe w barwie. Aromat <clears throat> nie jest zbyt duży, ale są cytrusy, jest trochę sosny i leciutkie owoce <clears throat> tropikalne. Całkiem zachęcająco, przyjemnie. Spróbujmy. Wasze zdrowie. O, dobre. Wytrawne, gorzkie. No, taki dobry West Coast. O, i ta goryczka tutaj, że tak powiem, jest jakby takim Najlepszym punktem w tym piwie, <laughs> wydaje mi się. No ja lubię goryczkę, także zawsze mi się to podoba. Ale tak, wytrawne, dosyć klarowne, jeśli chodzi o profil. Są te owoce tropikalne, one są gdzieś z tyłu. Troszkę cytrusów, troszkę sosny. I tak podobnie jest w goryczce, która jest sosnowa, żywiczna, ale ma też takie nuty grejpfrutowego albedo. Jest fajnie, jest dobrze. Bardzo dobrze się to pije. Oj tak. Bardzo odświeżające, przyjemne, łatwe do picia. Nawet niebezpiecznie łatwe do picia, bo to ma 6,8%. A wiecie co? Szczególnie w gorący dzień to pije się niesamowicie dobrze. Także może być niebezpieczne. Ale naprawdę dobre piwo. Proste, ale naprawdę satysfakcjonujące, przyjemne. Dobry West Coast. Jeżeli piliście to piwo, to oczywiście proszę o komentarze, co o nim myślicie. Jak dla mnie jest bardzo fajne, podoba mi się. No i mam nadzieję, że ta recenzja też Wam się podobała, także dajcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał, pamiętajcie o dzwoneczku, który będzie Wam przypominał o każdym nowym filmie na kanale, także będziecie na bieżąco. Przekażcie ten film swoim znajomym. No i jeśli chcielibyście wspomóc ten kanał troszkę bardziej, możecie wysłać mi wirtualną kawę. Link jest w opisie filmu. Wasze zdrowie!